Cześć, zbliżają się walentynki. Z tej okazji pokażę Wam, jak wykonać czerwonego, romantycznego bojownika z Fimosoft. Rybka ta będzie magnesem na lodówkę, dlatego teraz Wam pokazuję dwa malutkie magnesy. Potem po zrobieniu rybki dodam ich znacznie więcej. Finalnie będzie ich aż 10. Zaczynam od zrobienia tułowia. Kuleczki robię grubą łezkę, a potem będę ją formować i nadawać kształt bojownika. Grubszą końcówkę zaczynam formować na główkę. Jeśli chodzi o stopień zaawansowania, to określiłabym ją jako średnio zaawansowaną. Rybkę wykonałam w ciągu 2,5 godziny. Cały czas wzoruję się na zdjęciu Leona, czyli rybki mojej cioci. Tułów rybki jest dosyć szeroki, ale to dlatego, że od spodu muszę jeszcze włożyć do niego dwa magnesy, dlatego musiał być on trochę grubszy. Następnie biorę opalizujący puder na złoto i nim maluję górę tułowia. Po nałożeniu pudru rybkę odwracam i narzędziem kulkowym robię dwa wgłębienia na magnesy. Jeszcze je pogłębiam i umieszczam najpierw jeden magnes, a potem drugi. Po czym odwracam rybkę. Biorę kolejny puder, tym razem opalizujący na niebiesko i nim maluję resztę ciała. Następnie biorę metaliczny puder fioletowy i niebieski. Zaczynam od fioletowego pudru, który nakładam na główkę rybki. I przeciągam go jeszcze na spód rybki. Nakładam go też od góry. Zmieniam puder na niebieski i nakładam go najpierw od dołu, a potem daję na główkę i ponownie nakładam go od dołu. Dokładam jeszcze go do główki. Następnie będę robiła łuski, używając wykrawaczki ze sklepiku dla Was. Ja ją Wam podlinkuję na dole w opisie. Kiedyś już o nich nagrywałam film, one się tutaj idealnie sprawdzą. Odwracam wykrawaczkę i tą mniejszą stroną zaczynam je robić. Następnie obracam wykrawaczkę i tym razem grubszą stroną będę kontynuować tworzenie łusek. Ponownie wykrawaczkę odwracam i robię mniejsze łuski. Staram się je robić blisko siebie. Niestety tutaj strasznie mi kamera z ostrością wariowała i nie mogłam Wam tego tak dokładnie pokazać. Jak widzicie, już je robię przy końcu i stwierdziłam, że jednak będę robiła tą mniejszą końcówką je.
Powracam na główkę rybki i kontynuuję robienie łusek. Zmieniłam wykrawaczkę na troszeczkę większą i kontynuuję robienie łusek. Ponownie zmieniam wykrawaczkę na jeszcze większą. Staram się je robić w taki sposób, żeby one delikatnie odstawały. Na końcu robię je bardzo malutkie i powracam do początku. Jak widzicie, bardzo szybciutko już mi to idzie. Powoli zapełniam całą tak rybkę. Wracam na początek rybki i znowu używam mniejszej wykrawaczki. Potem znowu ją zmieniam na większą. Poprawiam nożykiem kształt rybki i kontynuuję tworzenie łusek. Te łuski nie robię na całej główce, zostawiam sobie miejsce na skrzela i oczywiście na oczy i pyszczek. Następnie tworzę pyszczek, używając narzędzia kulkowego. Nożykiem główkę sobie odginam, żeby łatwiej było mi zrobić usta i pogłębiam usta nożykiem. Następnie tworzę wgłębienie na oko i powracam do ust, troszkę je pogłębiam i bardziej zarysowuję. A następnie na usta nakładam puder metaliczny fioletowy. Używając tipsa robię skrzela. Nie udało mi się tego skrzela bardziej odgiąć, więc odginam je nożykiem, żeby bardziej odstawało. Nożykiem dorabiam malutkie łuski od dołu. Następnie zabieram się za ogon. Ogon robię z czerwonej płaskiej masy, na której najpierw muszę zrobić teksturę. Jeśli chodzi o teksturę, to tą robię używając trzech narzędzi naprzemiennie. Patyczkiem do szaszłyków, narzędziem z drutami oraz nożykiem. Używając tego narzędzia powstaje bardzo dużo takich drobnych odpadków, które muszę usuwać. Następnie odklejam masę nożykiem, układam ją. Następnie będę masę odpowiednio. Następnie z tej masy będę w końcu formować ogon. Górne krawędzie masy będę do siebie teraz przybliżać, a dolne bardziej rozszerzać, żeby powstało mi coś na kształt falbanki. Niestety za mocno przecięłam masę i ona mi się tutaj rozerwała. Całe szczęście nie będzie to widoczne i zaraz to poprawię. Tym razem używam takiego płaskiego narzędzia i przybliżam masę, przy okazji ją sklejając ze sobą.
Przy okazji narzędziem tym robię także teksturę. Następnie zmieniam narzędzie na nożyk i kontynuuję tworzenie tekstury. Nagranie filmu bez moich włosów widocznych w kadrze jest chyba niemożliwe. Ogon umieściłam na nożyku i teraz końcówkę ogona przycinam nożyczkami po całej długości. Jest to bardzo szybki sposób, żeby postrzępić masę. Następnie ogon wsuwam pod ciało rybki. Dociskam masę, tworząc kolejne małe wgłębienia, które są imitacją łusek. Jeszcze poprawię gdzieniegdzie ogon, tworząc w nim zagłębienia. Używając patyczka od szaszłyków poprawiam też falbany. Poprawiam gdzieniegdzie nacięcia. Tworzę dodatkowe małe łuski na ogonie i tak to na razie wygląda. Biorę kolejny kawałek masy, przygotowuję go tak samo jak pierwszy. Biorę kolejny kawałek masy i przygotowuję go tak samo jak masę na ogon. Od góry wycinam w masie trójkąt i przybliżam końce masy. I kontynuuję modelowanie tego kawałka. Z tego kawałka powstanie płetwa, którą robię podobnie jak ogon. Cały czas oczywiście patrzę na zdjęcie. Ponownie robię nacięcia w masie. Ponownie używając patyczka od szaszłyka poprawiam falbanki i je modeluję. Masę przycinam. Przycięty bok strzępię. Nożykiem zmieniam także kierunek wgłębień i cały czas strzępię. Następnie ponownie nakładam masę na nożyk i strzępię tym razem nożyczkami. I tak masa wygląda po strzępieniu. Ponownie masę przycinam.
Tym razem scalam masę w taki sposób, żeby nie popsuć sobie łusek. Ponownie bok masy strzępię. Patyczkiem do szaszłyków poprawiam falbanki i modeluję. Kawałek, który wcześniej obcięłam, tym razem przyklejam po środku. Trochę za dużo go skróciłam, więc potem będę go wydłużać. Następnie masę lekko zaokrąglam. Następnie masę strzępię nożyczkami. Ona wcześniej była postrzępiona, ale te strzępienia trochę mi się zatarły, więc teraz je poprawiam. I tak to na razie wygląda. Jeszcze masę poprawiam i jak mówiłam, wydłużam. Pogrubiam tą płetwę, doklejając kolejny cieniutki kawałek masy. Ta płetwa jest gotowa, czas na kolejną. Biorę kolejny kawałek wcześniej przygotowanej masy, tym razem jak widzicie jest ona o wiele węższa. I ponownie będę ją formować, przycinam ją i formuję na kolejne płetwy. Jej środek także przycinam, tym razem tworzę tę płetwę. Zawijam sobie ten kawałek masy. Początkowo masę zwinęłam w prawo, a potem zmieniłam zdanie i skręciłam w lewo, co zobaczycie na filmie. Ponownie patyczkiem do szaszłyków sobie pomagam. Poprawiam kształt nożykiem, a potem masę strzępię. Poprawiam jeszcze strzępienia na dole i tworzę na masie teksturę w miejscach, w których wcześniej jej nie było. Powracam do masy po lewej stronie i ją formuję.
Górę masy obniżam, tworząc na niej teksturę. Gotowy kształt przyklejam do rybki blisko skrzeli. Podnoszę poprzednią płetwę i wkładam nową pod poprzednią. Scalam płetwę z rybką i formuję. I formuję zarówno tą płetwę, jak i tą obok. Biorę wcześniej obcięty kawałek i rozwężam. Jeszcze go przycinam i zmieniam ułożenie wgłębień, a następnie od dołu zaczynam go strzępić. Tak przygotowany kształt przyklejam do rybki. Tym razem przyklejam bardzo blisko skrzeli. Przyklejam ją w taki sposób, żeby lekko odstawała. Przy okazji tworzę teksturę i niektóre elementy poprawiam. Biorę kolejny kawałek wcześniej przygotowanej masy i od dołu wycinam trójkąty. To jest już ostatnia płetwa. W zasadzie z tego kawałka i jeszcze z jednego. Ale to za chwilę zobaczycie. Następnie trójkąty przybliżam do siebie. Obcinam niepotrzebny kawałek, biorę kolejny kawałek masy i naklejam kolejny kawałek masy, tym razem bez tekstury. Teksturę zrobię po ułożeniu masy. Robię tak dlatego, żeby tekstura była w odpowiednią stronę zrobiona. I nowy kawałek masy formuję. Następnie nożykiem poprawiam kształt i strzępię masę na końcu. Potem zmieniam nożyk na nożyczki. Potem zmieniam nożyk na patyczek do szaszłyków i tworzę nim teksturę.
Powracam do nożyka, poprawiam kształt oraz teksturę. Płetwę ściągam z nożyka. Następnie płetwę przykładam do ryby, żeby sprawdzić, czy będzie ona pasować. Niestety muszę jeszcze dół przyciąć. Po przycięciu dołu ponownie przykładam masę, jednak tym razem muszę jeszcze skrócić masę. Tym razem już przyklejam płetwę do rybki. Przyklejam ją używając patyczka do szaszłyków. Dociskam masę do rybki. Przy okazji robię na niej wgłębienia. Zmieniam narzędzie na nożyk i ponownie tworzę wgłębienia. Dokładam fioletowy puder metaliczny na usta oraz małą płetwę. Następnie na płetwę nakładam też niebieski puder. Następnie zrobię oczy. Oczy zrobię z dwóch czarnych kuleczek, jednej większej, drugiej mniejszej. Większą kuleczkę obtaczam w niebieskim pudrze. Nie nakładam go dużo, cały czas chcę, żeby czarny był jednak widoczny. Tak przygotowaną kuleczkę wkładam do wgłębienia. Kuleczkę spłaszczam. Następnie przyklejam czarną kuleczkę. Następnie rybkę idę piec. Po upieczeniu przykleiłam kolejne magnesy do rybki. I tak wygląda gotowa rybka na lodówce i na płasko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli Wam się on spodobał, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!